Stara, rozkapryszona zdzira obrała za cel autystycznego chłopaka. Pracuję w sklepie na dziale trawników i ogrodów. Do moich obowiązków należy witanie klientów, a także pomaganie im ze zwrotami produktów oraz z dotarciem do konkretnych alejek. Któregoś dnia ujrzałem pewnego młodego mężczyznę, który według mnie sprawiał wrażenie autystycznego. Widziałem, jak nagle zaczął sortować kwiatki i ustawiać je w konkretnej kolejności według kolorów, rozmiarów doniczek oraz wysokości roślin. Zasadniczo uważam, że chłopak wykonywał kawał dobrej roboty, a w dodatku nikomu nie przeszkadzał swoim zachowaniem. Nagle za jego plecami zjawiła się jakaś stara baba, która skrzyżowała ręce i zaczęła nerwowo tupać nogą. Początkowo myślałem, że może to jego matka, ale szybko się przekonałem, że byłem w błędzie. Kobieta ostentacyjnie odchrząknęła, aby zwrócić na siebie uwagę i wypaliła.
Przepraszam, potrzebuję pomocy.
Młodzieniec kompletnie nie zwrócił na nią uwagi, co wyraźnie jej się nie spodobało. Ponowiła swoje żądanie, tym razem bardziej donośnym głosem.
Skup się, co do ciebie mówię. Masz mi w tej chwili pomóc.
Zanim zdążyłem do nich podejść i wyjaśnić tę sytuację, klientka chwyciła go za rękę tuż nad jego łokciem. Zdezorientowany mężczyzna gwałtownie się odwrócił i z całej siły wyrwał się z uścisku, przez co rozkapryszona klientka upadła na swój tyłek. Podbiegłem do niego i zapytałem, czy wszystko w porządku. Aż nagle zjawiła się jego mama i zapytała się, co się stało. Zanim zdążyłem jej wytłumaczyć, ta stara prukwa zaczęła wrzeszczeć,
Że została przez niego zaatakowana.
Zagroziła, że zaraz sprawi, że nie tylko zostanie wywalony z pracy, ale także będzie aresztowany. Drugą panią wyraźnie zamurowało, natomiast chłopak wyglądał, jakby miał się zaraz rozpłakać. Powiedziałem jej, żeby zabrała syna, bo nic złego nie zrobił i poprosiłem, aby dopilnowała, żeby się uspokoił. Wariatce nie spodobało się, że wziąłem jego stronę, więc dalej zgrywała ofiarę i kłamała, że została przez niego napadnięta, pomimo tego, iż nic złego nie zrobiła. Wtedy dosadnie dałem jej do zrozumienia, że po pierwsze jest pieprzonym kłamcą, bo byłem świadkiem całego incydentu, a po drugie ten młody chłopak nawet tu nie pracuje, a ona naruszyła jego przestrzeń osobistą. Wokół nas zdążył zgromadzić się niezły tłum, a klientka zauważyła, że prawdopodobnie nikt nie uwierzy w jej historyjkę, bo większość posyłała jej groźne spojrzenie. Wtedy zmieszana spuściła głowę i po prostu wyszła ze sklepu. Postanowiłem odnaleźć kobietę i jej syna, a kiedy mi się to udało, klientka uśmiechnęła się i podziękowała za pomoc. Wytłumaczyła mi, że we dwoje przychodzą tutaj regularnie, bo młodzieniec uwielbia układać kwiatki, ponieważ go to relaksuje i uspokaja.
Powiedziałem im, że bardzo mi przykro za zaistniałą sytuację, a wtedy chłopak podszedł do mnie, poklepał po ramieniu i wrócił do półki z roślinami. Klientka wyjaśniła mi, że to był jego odpowiednik przybicia piątki. Chciała rozmawiać z moim menadżerem, więc zadzwoniłem do osoby, która zarządza moim życiem. Sytuacja, o której chcę opowiedzieć, przytrafiła mi się wczoraj, kiedy byłem w Canadian Tire. Jest to sklep, który stanowi połączenie supermarketu ze sklepem budowlanym, artykułami gospodarstwa domowego oraz akcesoriami samochodowymi. Miałem wtedy na sobie dżinsy oraz starą, czerwoną koszulkę polo. Pracownicy tego obiektu również noszą bluzki w tym samym kolorze, z logiem liścia klonowego. Chciałem kupić nowe wycieraczki, więc podszedłem do specjalnego panelu, w którym można wybrać markę swojego samochodu, a urządzenie doradza, jakiego rozmiaru potrzebujemy. Uważnie przeglądałem wszystkie produkty i czytałem recenzje na ich temat, aż usłyszałem za plecami czyjś głos.
Przepraszam,
Powiedziała jakaś kobieta. Myślałem, że też chcę skorzystać z panelu, więc odsunąłem się i zmierzyłem w kierunku półek z wycieraczkami, którymi byłem zainteresowany. Niestety moje założenia nie były trafne, bo babka znowu się za mną zjawiła.
Dlaczego ode mnie odszedłeś? To bardzo niegrzeczne,
rzekła. Byłem jednak tak skupiony na przeglądaniu asortymentu, że początkowo nie wiedziałem, że mówi do mnie, więc nie zwróciłem na nią uwagi.
To niewiarygodne. Przecież zwracam się do ciebie.
Była coraz bardziej poirytowana. W końcu dotarło do mnie, co się dzieje, więc głupio odwróciłem się w jej kierunku, ściskając wycieraczkę niczym dzieciak kredkę. Pani mówiła do mnie?
Tak, do ciebie. Muszę się dowiedzieć, jaki rozmiar wycieraczek będzie odpowiedni dla mojego Mercedesa,
wyjaśniła. Właśnie do tego służy ten panel. Wskazałem na urządzenie, po czym wróciłem do dalszych owocnych poszukiwań.
Beznadziejnie wykonujesz swoją pracę. Nie tak powinno się traktować klientów,
krzyknęła cała naburmuszona. Ale ja tutaj nie pracuję. A teraz przepraszam, ale wracam do swoich spraw. Liczyłem, że to już koniec naszej rozmowy, ale niestety myliłem się.
Chcę natychmiast pomówić z twoim menadżerem. Tak nie powinno się traktować klientów. To skandal, żeby ich ignorować i odmawiać pomocy.
Wypaliła z oburzeniem i od razu się ode mnie oddaliła. Półki na dziale motoryzacyjnym są dość niskie, bo sięgają mniej więcej do klatki piersiowej. Dzięki temu widziałem, że kobieta nerwowo zrobiła kilka okrążeń wokół alejek z nadzieją, że znajdzie między nimi kierownika. Nie oddalała się jednak za bardzo, ponieważ pewnie nie chciała stracić mnie z oczu. Ale ja serio tutaj nie pracuję, tylko traci pani czas. Próbowałem jej przemówić do rozsądku, ale klientka ewidentnie mnie nie słuchała. Wzruszyłem po prostu ramionami i zająłem się dalszymi zakupami.
Chwilę później udało mi się znaleźć odpowiedni produkt, więc zadowolony ruszyłem z nim do kasy. Staruszka w mgnieniu oka mnie dogoniła i stanęła mi na drodze, aby mnie zatrzymać.
Ani kroku dalej! Nie możesz odejść, dopóki nie porozmawiam o twoim zachowaniu z kierownikiem.
Usilnie starała się zatrzymać mnie w miejscu. Miałem już serdecznie dość tego cyrku, więc wyciągnąłem telefon z kieszeni i faktycznie wybrałem numer mojego menadżera. Prowadzę własną firmę, więc istniała tylko jedna osoba, którą mógłbym nazwać szefem. Moja żona. Zadzwonię do mojej przełożonej, bo tutaj jej pani nie znajdzie, zapowiedziałem. Włączyłem tryb głośno mówiący, aby ta wariatka też mogła ją usłyszeć. Kiedy w pomieszczeniu rozbrzmiewał sygnał, przez cały czas posyłała mi zadowolony uśmiech, myśląc, że zaraz czekają mnie kłopoty. Hej, jak tam na wyjeździe? Zapytałem żony, która akurat była w podróży służbowej. Świetnie. Miałam kilka ekscytujących spotkań z ważnymi osobistościami. A u ciebie? Zapytała entuzjastycznie. Jestem teraz w sklepie i wybieram nowe wycieraczki do samochodu, odpowiedziałem. I co, jesteś nimi zachwycony do tego stopnia, że musiałeś mi się tym pochwalić w środku dnia? Zaczęła się śmiać. Widziałem, jak stara baba powoli traci cierpliwość, bo najwidoczniej proces mojego zwolnienia przebiegał nie tak, jak sobie życzyła. Nie, po prostu stoi tu pewna pani, która nalegała na rozmowę z moim menadżerem. Pomyślałem, że tobie najbliżej do tej roli. Chcesz z nią pogadać? Zwariowałeś? Dałeś mnie na głośnik? Żona najwyraźniej była w szoku. Zgadza się, jak inaczej miałaby się porozumieć z moim kierownikiem? Przywitaj się z nią. Właśnie w tym momencie klientka zauważyła, że faktycznie nie mam na koszulce loga pracowników marketu. Ale z ciebie kretyn. Bardzo panią przepraszam za głupotę męża, ale to prawda, on tam nie pracuje. Po jej słowach wybuchnąłem śmiechem. W porządku, kochanie, pani jest chyba jakaś opóźniona w rozwoju czy coś w ten deseń. Pewnie nawet nie zdaje sobie sprawy z tego, że się z niej nabijam. Wypaliłem rozbawiony, podczas gdy baba warknęła i uciekła w popłochu. Kupiłem wycieraczki i w końcu opuściłem budynek bez dalszych przygód. Z kolei moja żona cały czas żyje w przekonaniu, że byłem dla tej kobiety wredny. Próbowałem jej wyjaśnić, że po prostu głupotę próbowałem zwalczyć głupotą. Dziewczyna pracująca na kamerkach myślała, że zadzwoniłem na seks telefon. Pracowałem kiedyś jako doradca serwisowy w salonie Mercedesa. Pewnego razu jakiś 20-letni chłopak kupił starszy samochód i przyjechał z nim do serwisu, więc ruszyłem, aby mu pomóc. Podał mi wszystkie swoje niezbędne dane, abym mógł utworzyć jego profil w naszym systemie.
Zazwyczaj zajmuje to około 5-10 minut, więc często zagaduję klientów podczas całego procesu. Widziałem, że facet był strasznie zmęczony, a do tego była dopiero 8 rano, więc zapytałem, czy pracował na nocną zmianę. W odpowiedzi usłyszałem, że przez całą noc wcielał się w rolę ochroniarza swojej żony, po czym wręczył mi wizytówkę z jej pseudonimem i adresem jakiejś strony internetowej. Okazało się, że kobieta pracuje na sekskamerkach. Jeśli kiedykolwiek poczujesz się choć trochę samotny, koniecznie sprawdź jej stronę. Z chęcią zrobi dla ciebie pokaz na Skype'ie, zadzwoni na telefon, a także wykona inne usługi. Dodał. Odłożyłem karteczkę na biurko i podałem mu do podpisania dokumenty. Następnie zweryfikowałem numer telefonu, ponieważ musiałem później pod niego zadzwonić, aby uzyskać zgodę na naprawę. Kilka godzin później, po tym, gdy mechanik zdiagnozował problem, wykonałem połączenie, jednak w słuchawce usłyszałem kobiecy głos. Dzień dobry, dzwonię z salonu Mercedes. Przywitałem się. Czy wysłałeś zdjęcie? Wyszeptała zmysłowym głosem. Przepraszam, ale nie jestem pewny, co ma pani na myśli. Odparłem zdezorientowany. Zanim zaczniemy naszą zabawę i umówimy się na spotkanie, potrzebuję twojego zdjęcia. Wyjaśniła uwodzicielsko. Proszę mi wybaczyć, lecz dalej nie wiem, o co chodzi. Przez chwilę myślałem, że pomyliłem numer. Chwilę później dostałem jednak olśnienia i uświadomiłem sobie, że rozmawiam z żoną tego gościa. I pewnie myśli, że jestem jej klientem. Jestem doradcą w salonie Mercedesa i dzwonię w sprawie samochodu. To on potrzebuje serwisu, a nie ja. Zażartowałem. Kobieta w ułamku sekundy wyszła z roli i swoim normalnym głosem odparła. Wiadomo, co się dzieje z naszym samochodem? Po rozmowie chwyciłem jej wizytówkę i czym prędzej pospieszyłem do serwisu, aby opowiedzieć wszystkim, co mi się właśnie przytrafiło.